Witamy w Muzeum Uzbrojenia, oddziale Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości. W dzisiejszym materiale chcielibyśmy przedstawić amerykański pistolet maszynowy, który można spotkać na naszej ekspozycji. Pistolet maszynowy Thompson. Historia pistoletów maszynowych Thompson rozpoczyna się wraz z modelem M tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Był to pierwszy z całej rodziny pistoletów maszynowych Thompson. Była to pierwsza broń. Później pojawił się model najbardziej znany, kojarzony między innymi z filmów gangsterskich, model M tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem. Był krótszy, podobnej długości jak ten, który Państwo widzicie. Posiadał chwyt pistoletowy i zamiast przedniego łoża również drugi chwyt. Można było stosować do niego magazynki bębnowe o pojemności pięćdziesięciu i stu sztuk amunicji oraz magazynki pudełkowe. Magazynki pudełkowe pojawiły się w różnym okresie czasu, początkowo dwudziestonabojowe, później trzydziestonabojowe, tak jak ten, który jest tutaj widoczny w tym pistolecie maszynowym. Później wraz z model tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem został zmodyfikowany do standardu A jeden, czyli właśnie dodano taki chwyt, jak tutaj widzimy, zamiast tego chwytu podobnego jak ten przy języku spustowym. Później wybuchła wojna i zaczęto upraszczać konstrukcję tego pistoletu maszynowego. Pojawiła się wersja M jeden, która posiadała już zamek bez charakterystycznych rygli, był zamek swobodny. Wcześniej konstrukcja była oparta o zamek półswobodny, przynajmniej takie były założenia teoretyczne i, i element taki brązowy, brązowy w sensie metalu, który miał powodować właśnie efekt półswobodny zamka, ale po latach w różnych materiałach można mm, przeczytać, że ten efekt tylko był teoretyczny, sama masa zamka powodowała, że działał on jako zamek swobodny, tylko złożony z kilku części. E, Więc starano się w ramach, wraz z rozwojem e, sytuacji e, związanej z wojną i, i, i szerszą produkcją uprościć to wszystko. E, Patent komandora Blisza pozostał za burtą, jak to niektórzy piszą, na rzecz zamka swobodnego. Początkowo był to zamek, który miał ruchomą iglicę i później w modelu M jeden A jeden została ona na stałe umiejscowiona w czole zamka. I taki pistolet maszynowy właśnie mamy tutaj przed nami na stole. Co prawda nie jest to jeszcze typowo późna odmiana, ponieważ celownik, który widzimy tutaj na broni, nie posiada jeszcze takich charakterystycznych uszu, które znajdują się jego boku. Tutaj widzimy przeziernik, a na górze szczerbinę, która też umożliwia strzelanie na odpowiednią odległość. Początkowo zamiast takiego prostego rozwiązania, rozwiązania stosowano bardzo rozbudowany celownik, który umożliwiał wnoszenie różnych poprawek, strzelanie na duże odległości, ale jego konstrukcja Była bardzo złożona i pochłaniała, pochłaniała wiele czasu. Tutaj na górze komory zamkowej myślę, że warto pokazać charakterystyczne logo Thompsona jakby w pocisku karabinowym. I teraz trochę o samej broni. Początkowo kolba w tych wcześniejszych modelach była odejmowana, można było tutaj nacisnąć zatrzask i ją zdemontować. W późniejszych, właśnie takich jak ten, ona jest już na stałe przykręcona tutaj dwoma wkrętami, nie można jej zdemontować. Jest stałym elementem broni. Tutaj mamy magazynek. Tak jak mówiłem, początkowo stosowano bębny, tutaj mamy magazynek już pudełkowy trzydziestonabojowy i żeby go zwolnić, należy nacisnąć dźwignię, podnieść ją do góry, zwalniamy zatrzask, zdejmujemy magazynek. W magazynka, w pistoletach maszynowych, które miały bęben, były, bęben wkładało się jakby z boku i tutaj były specjalne wycięcia. W tych późniejszych konstrukcjach już nie jesteśmy w stanie bębna podpiąć do broni. Bęben powodował zacięcia, e, amunicja w nim grzechotała, więc nie był później już tak łatwo stosowany, też trudniej się go ładowało. Tutaj a propos magazynków, właśnie tych pudełkowych, widzimy takie wycięcie, które znajduje się tu, a na magazynku mamy takie żebro w tylnej części, które właśnie służy do podpięcia magazynka do broni. Żeby podpiąć magazynek do broni, trzeba wprowadzić to żebro w odpowiednie miejsce i w ten sposób jest to umiejscowane do broni. Wymaga to pewnej wprawy, takiego swoistego działania, które jest charakterystyczne dla tej konstrukcji. Wyjmiemy magazynek. Teraz dalej. We wcześniejszych modelach na końcu lufy znajdował się kompensator podrzutu konstrukcji Kutza. Tutaj w tej późniejszych zostało to odcięte, mamy tylko muszkę na takiej pierścieniowej podstawie, która jest ustalana kołkiem na końcu lufy. Również lufy się zmieniły. Początkowo lufy były żebrowane. Tutaj były takie nacięcia, które miały ułatwić wymianę ciepła. Później po prostu tego zaniechano, łatwiej było taką lufę wykonać. Również zamek jest zmieniony, tak jak mówiliśmy. Początkowo rączka zamkowa była tutaj umiejscowiona na górze, tak chociażby jak w pistolecie maszynowym Uzi później. Ale w związku ze zmianą sposobu działania zamka rączkę umieszczono tutaj z boku. Tym samym uproszczono konstrukcję, zamek stał się takim, powiedzmy, elementem metalowym bez dodatkowych, bez dodatkowych części. Usunięto też elementy, które znajdowały się w środku. We wcześniejszych modelach znajdowały się takie sprężyny z filcowymi yy, takimi nakładkami na końcach, które smarowały zamek i wnętrze komory zamkowej. Tu już tego nie ma. Zmienił się też minimalnie sposób rozkładania broni. Żeby rozłożyć ten pistolet maszynowy, należy wcisnąć tutaj z tyłu taki kołeczek. O, ja to robię ołówkiem, żebyście Państwo widzieli, że takie coś jest. Wcisnąć język spustowy i zsunąć Próbujemy o tylną część, naciskam język spustowy i zsuwam tylną część. O, mamy. I teraz zobaczmy. Mamy tylną część z kolbą, chwytem, mechanizmem spustowym. Naciskam język spustowy, widzimy, że mamy te wszystkie elementy związane z zaczepem zamka i elementem przerywacza. Broń tutaj z boku ma takie przełączniki, niektórzy nazywają to kurkami jak w kuchence gazowej. Widzimy fire safe, czyli y, ogień i zabezpieczenie. Można broń zabezpieczyć. Początkowo te przełączniki miały inny kształt, tutaj uproszczone wyglądają w taki sposób i teraz broń jest zabezpieczona. Wciskam język spustowy, zaczep zamkowy się nie opuszcza. Tutaj też mamy przełącznik rodzaju ognia. Full, full auto, czyli ogień ciągły, single, czyli single shot, czyli ogień pojedynczy. Możemy też to przełączyć i w tym wypadku broń strzelałaby ogniem pojedynczym. Broń jest zasilana amunicją taką jak kultowe pistolety Colt tysiąc dziewięćset jedenaście, czyli amunicją zero czterdzieści pięć A C P, czyli po nasze, po, jakby w polskiej takiej terminologii jedenaście przecinek czterdzieści trzy milimetra. Broń o dużym kalibrze, dużej jakby masie pocisku. Proszę sobie zerknąć na wylot lufy. On jest stosunkowo do innych pistoletów maszynowych typu M P czterdzieści albo już P P S, który ma kaliber siedem sześćdziesiąt dwa, znacznie, znacznie większy. Yy, Broń posiada stosunkowo dużą masę, co przy tym pocisku silnym powodowało, że, że, że ona była dość stabilna, no ale ciężka. Ergonomia, no tutaj to pozostawiamy jakby bez komentarza, niektórym to bardziej pasuje, innym mniej, ale jest taka specyficzna dla tej konstrukcji. Tutaj widzimy wnętrze komory zamkowej. To są wycięcia, które znajdują się w zamku. Żerdź urządzenia powrotnego ze sprężyną i zderzak. I ten zderzak w przeciwieństwie na przykład do zderzaka zamka z pistoletu maszynowego P P S czy P P S, widzimy, ma konstrukcję dwóch elementów metalowych i w środku jakiś taki element właśnie amortyzujący. To można spróbować wysunąć. Jeżeli złapiemy sobie, wciśniemy tylną część żerdzi, można wyjąć. O, i mamy, tak to wygląda, taki element. Teraz jesteśmy w stanie właśnie wyjąć całą żerdź ze sprężyną. No to jest element, który nam to blokuje, widzimy. Teraz w komorze zamkowej został nam tylko zamek. On ma rączkę zamkową tutaj umiejscowioną z boku i takie wybranie, które znajduje się w tym miejscu. Spróbujemy pokazać, że aby wyjąć zamek, należy najpierw o właśnie wysunąć, podobnie jak w pistolecie maszynowym Thompson, rączkę zamkową w bok. Ona ma taki kształt. I odłożymy ją tutaj w bok. Na bok, o. Wysuwamy zamek i zamek jest charakterystyczny dla pistoletów maszynowych Thompson. Z tyłu przypomina taki klocek powycinany, ale w przedniej części, tutaj oczywiście jest broń pozbawiona cech użytkowych, czułko zamka jest ścięte, został tylko pazur wyciągu. Znajduje się takie, taki długi element, jakby taki pręt, który jest właśnie tym elementem, który wybiera amunicję z magazynka, wprowadza do lufy, no i później pazur wyciągu powoduje, że broń, że łuska z komory jest usuwana, a w tym miejscu W komorze, nie wiem, czy tak widać, czy o tak, tutaj znajduje się wyrzutnik, który właśnie tą łuskę wyrzuca. On jest zanitowany do ściany broni. Tutaj te elementy, to właśnie są elementy mocujące wyrzutnik. Zobaczcie Państwo wnętrze komory zamkowej. Widać, że tutaj wiele obróbek e, związanych z, z, jakby z techniką obrabiania ubytkową broni mają miejsce. Widać ślady po jakichś frezach, które znajdują się tutaj we wnętrzu tej komory zamkowej. Ta broń była, no, i tak jest w tym momencie uproszczona, ale wymagała wielu różnych operacji, była skomplikowana w produkcji. W związku z tym Amerykanie później zastąpili ten pistolet maszynowy pistoletem M trzy Grease Gun, nazywanym smarownicą, który był również skuteczny, może wygląda mniej efektownie, nie jest tak rozpoznawalny, ale biorąc pod uwagę jego możliwości i, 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 i sposób działania, jest bardzo dobrym pistoletem maszynowym, jak na tamte czasy. Zresztą tamte te pistolety maszynowe Amerykanie tak naprawdę myślę, że do końca wieku, albo nawet i już jeszcze w tym wieku, używali jako wyposażenie załóg czołgów, więc też to świadczy o, o, no, tym, że, o tym, że pistolety M trzy były dobre. Ten pistolet maszynowy, znaczy rodzina pistoletów maszynowych Thompson, prócz wojska w Stanach Zjednoczonych była używana w służbach porządkowych, w policji, w różnych, różnych agencjach. Generalnie one się tam pojawiały aż do siedemdziesiątego, do połowy lat siedemdziesiątych, następnie zostały wycofane. W wojsku broń wycofano wcześniej, wycofano wcześniej, została ona przekazana do różnych krajów, różnych sojuszników Stanów Zjednoczonych i pojawiała się w różnych miejscach na świecie praktycznie przez sporą część dwudziestego wieku. Teraz jak złożyć tą broń? Postępujemy odwrotnie niż w wypadku rozkładania. Najpierw musimy umieścić w komorze zamkowej ten ciężki zamek. Broń ma stosunkowo dużą masę. Teraz widzimy ten otwór, który się tutaj znajduje. Musimy opuścić zamek tak, żeby nam pasował do otworu na rączkę zamkową. Przyciskamy zamek, wsuwamy go na swoje miejsce. A przy okazji jeszcze możemy pokazać pracę zamka tutaj w tym oknie i pracę w stosunku do wyrzutnika. No, w ten sposób to działa. Teraz pozostało nam do umiejscowienia sprężyna powrotna, którą należy tutaj włożyć przez ten otwór. Wcześniejsze konstrukcje minimalnie inaczej się rozkładało, w związku z tym, że tu był rygiel, inaczej było skonstruowane to urządzenie powrotne trochę i te systemy smarujące, o których mówiłem, że też tutaj miały miejsce, więc to wyglądało minimalnie, minimalnie inaczej. Jak widać, ta żerdź tutaj się trochę wygina, wymaga to pewnej wprawy, jeżeli nie robimy tego na co dzień, to nie jest takie łatwe, ale udało się. Wkładamy ten zderzak, który jednocześnie jest elementem blokującym sprężynę powrotną.
O, na swoim miejscu i wszystko jest zablokowane. Teraz do złożenia, do pełnego złożenia broni należy nasunąć na komorę zamkową tą dolną część z komorą mechanizmu spustowego. Tu znajdują się takie wycięcia prowadzące, a tutaj z kolei w tej części wpusty, które należy nasunąć jeden element na drugi. Spróbujemy to pokazać. Nasuwamy. Muszę zmienić miejsce uchwycenia, żebyście Państwo widzieli, a ja mogłem to wygodnie zrobić. O, nasuwam. Muszę wcisnąć język spustowy. I teraz ten zaczas, który, od którego zaczynałem rozkładanie broni, wskoczył na swoje miejsce. Całość jest zablokowana i na swoim miejscu. Pozostało nam tylko włożenie magazynka na swoje miejsce. Już prawie koniec. Jeszcze jedna ciekawa sprawa. Mianowicie ten pistolet maszynowy ma urządzenie, które blokuje zamek w tylnym położeniu, kiedy wystrzelimy z magazynka całą amunicję. Więc proszę zobaczyć, jak to działa. Napinamy zamek, teraz mamy pusty magazynek i w tym momencie, kiedy chciałbym oddać strzał kontrolny, naciskam język spustowy, broń jest odblokowana, ale nie jestem w stanie zwolnić zamka. Muszę najpierw zwolnić magazynek, który tutaj w tylnej części posiada taką blaszkę, ten element, który naciska na element, który znajduje się tutaj i jest to element właśnie zatrzasku. I teraz, jeżeli wypiąłem magazynek, zamek mam w tylnym położeniu, spróbuję zademonstrować strzał kontrolny. Uwaga. W ten sposób to wygląda. Jak widać, masa tego zamka jest spora, broń podskakuje. Możemy to zademonstrować jeszcze raz. Ja będę ją trzymał teraz tak swobodnie, trochę żeby było widać tą masę i ten efekt właśnie bezwładności. Uwaga. O. Broń jest ciężka, sposób no, jakby uchwycenia, strzelanie z tej broni jest wygodne. Ja mówię teraz jakby z mojego punktu widzenia, strzelałem z, te, z, takiej, z takiego pistoletu maszynowego, ale obsługa, wymiana i tak dalej, no, sprawiała mi problemy w stosunku na przykład do innych pistoletów maszynowych typu M P czterdzieści, P P S czy P P S. Były łatwiejsze, przynajmniej dla mnie, w obsłudze niż obsługa związana z przygotowaniem broni do strzelania, podpinaniem magazynka czy obsługą przełączników, rodza-, przełącznika rodzaju ognia była dla mnie trudniejsza i mniej wygodna. Niemniej broń jest kultowa, możecie ją Państwo zobaczyć na naszej ekspozycji. Warto przyjść, zobaczyć kultowy pistolet maszynowy związany z historią drugiej wojny światowej, ale też historią polskich żołnierzy. Pistolety maszynowe Thompson były używane w Polsce już przed wojną.
przed drugą wojną światową. Mianowicie pojawił się model M tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden i one były używane w Policji Państwowej i też w Korpusie Ochrony Pogranicza się pojawiły. Później, kiedy polscy żołnierze walczyli w ramach polskich sił zbrojnych na Zachodzie, również używano tej broni. Anglicy kupili dość sporo tych pistoletów maszynowych i żołnierze, którzy walczyli właśnie po, razem z żołnierzami brytyjskimi, używali e, takich pistoletów maszynowych w różnych odmianach. Pistolety maszynowe Thompson można też spotkać na froncie wschodnim. Pojawiły się tam w ramach e, akcji Lend-Lease. E, Amerykanie przekazali Związkowi Radzieckiemu czołgi Sherman, a tam na wyposażeniu e, znajdowały się pistolety maszynowe Thompson. I można zobaczyć zdjęcia właśnie czołgów z radzieckimi barwami, gdzie czołgiści noszą charakterystyczne amerykańskie hełmofony i wyposażeni są w pistolety maszynowe Thompson różnych wersji. Pistolet jest charakterystyczny, kultowy, ma swoje konotacje związane z kulturą popularną. Warto to, tę konstrukcję zobaczyć, docenić i możecie to Państwo zrobić w naszym muzeum. Jest dostępny na stałej ekspozycji w gablocie. Zapraszamy do Muzeum Uzbrojenia. Zapraszamy też do innych oddziałów naszego muzeum. Do zobaczenia przy okazji kolejnych naszych filmów.